To jest. Czekamy na tych ziomeczków z tyłu, czy nie?
Alt prawy. Nie wiem, możemy. Ja się tu ustawię za wagonem.
W sumie to będzie najlepszy pomysł. Będę bliżej płotu.
Ja się boję, żeby mi tu na dupę ktoś nie wszedł, nie?
Zostań się jakoś w krzaku.
No i bo u was kurwa na kraku już.
Ktoś granat odbezpieczył.
Albo taki błąd w grze.
Ta, błąd. Trzeba uważać też, żeby nam od lewej wzdłuż pociągów nie wyszli, nie?
Ja patrzę tutaj wzdłuż pociągu właśnie, tak jak gdyby na Elkę, na tą, nie?
Mhm. Mi się. Uuu. Nie wiem, czy bardzo odległego tupania nie słyszałem.
Jesteś trochę bliżej, to możesz słyszeć lepiej niż ja.
Chyba nie ma sensu. Od garażu nic nie widać.
8 minut minęło, tak? Nie, 3 dopiero.
Nie? Tak. 8 minut.
To poczekaj jeszcze chwilę. Teraz ruszymy się, to nam na dupę wejdą, kurwa.
Minus.
Gdzie? Dobra.
Bieg przez drogę.
Sam jeden?
Jednego widziałem.
Z której strony wybiegał?
Tutaj już był na mojej stronie, na krzakach.
Przy białym samochodzie jest, nie? Na wysokości metalowych drzwi.
Mhm. Okej.
A raczej sam.
Dobra, ja na podpuchę przebiegnę. Może pomyślisz, że jestem sam. Że...
Nic nie widać. Ja będę szedł ulicą za betonami, nie?
Patrzę dziurę. Nic nie widzę na dziurze.
Wydaje mi się, że był sam. Teraz z metalowych drzwi wyszedł. Także uważaj, może jeszcze coś za samochodami, za kontenerem. Nic nie widzę. Najlepsze jest to, że nie widzę, że gdzie gościa zabiłem.
Mówiłeś przy białym samochodzie, nie?
Tu, nie, tutaj, tutaj.
O, to blisko już był.
O, Juseka, no zajebiście. Piąty level. Ja to jestem gość, kurwa.
Ale ty jesteś kurwa rzeźnior. Ja pierdolę.
O kurwa.